Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy jeden z telefonów z serii L od LG, czyli model L7. LG Swift L7 jest jednym z czterech przedstawicieli nowej linii stylistycznej od LG, która nazywa się L-Style. To jest model pośrodku, drugi od góry, jeżeli tak można się wyrazić. Jeżeli chodzi o sam design, to on jest zainspirowany marką Black Label, czyli taką szkołą designu, którą LG jakiś czas temu wprowadził do swoich telefonów, prezentując modele na przykład Secret albo LG Chocolate. Ale mnie telefon z całą pewnością znacznie bardziej kojarzy się stylistycznie z LG Pradą albo na przykład z Samsungiem Galaxy S2 i myślę, że jeżeli położylibyśmy oba te ostatnie telefony, dwa ostatnie koło siebie, to laik nie rozpoznałby, który z nich jest którym. Jeżeli zaś chodzi o jakość wykonania telefonu, to ona jest bardzo dobra, plastiki są świetnej jakości, z tyłu jest taka klapka chropowata z teksturą, taką poprzecznymi prążkami, czy podłużnymi w zasadzie prążkami, które świetnie maskują rysy i rzeczywiście żadne ślady tutaj nawet po dłuższym czasie nie są widoczne. Jest ładny detal w postaci takiej obwódki aparatu, która wygląda na metal. Na froncie jest wielka tafla szkła Gorilla, która świetnie też chroni ekran przed zarysowaniami. Na górze telefon jest spłaszczony, ale po bokach jest obły, w związku z tym fajnie wpasowuje się w dłoń, mimo że jest duży, jest wysoki i szeroki. To jest lekki, to jest jego pozytywna cecha, jest również bardzo, bardzo cienki, to jest jeden z najcieńszych telefonów, jakie są na rynku. Ekran LG Swift L7 sugeruje, że mamy do czynienia z urządzeniem z lepszej, wyższej półki, dlatego że masz 4,3 cala. W średniej półce z kolei jest rozdzielczość tego wyświetlacza, bo to jest 480 na 800 i na takim ekranie, w takim rozmiarze taka rozdzielczość zapewnia tylko dobrej jakości ostrość, natomiast z całą pewnością nie jakość rewelacyjną. Matryca jest wykonana w technologii IPS czy IPS, jeżeli ktoś woli po polsku, i ona zapewnia dobrą jaskrawość barw, dobry kontrast, kolory są nasycone, żywe i rzeczywiście przyjemnie na taki ekran się patrzy, ale niestety dużo, dużo lepsza mogłaby być czytelność w jasnym słońcu, bo ten ekran jest niestety bardzo, bardzo odblaskowy i mocno odbija światło. Druga sprawa to kiepskie kąty widzenia. Rzeczywiście, kiedy przekręcacie nawet delikatnie telefon w lewo albo w prawo, pojawia się degradacja kontrastu, kolory się rozmywają, pojawia się negatyw na niektórych barwach. W związku z tym ekran LG Swift L7 jest ok, imponuje na pewno wielkością, ale z całą pewnością to nie jest najlepszy ekran na rynku. We wnętrzu L7 znajdziecie procesor taktowany zegarem 1 GHz, jest 512 MB pamięci RAM i około 3 GB wewnętrznej pamięci na pliki użytkownika. Natomiast jeżeli chodzi o sam procesor, no to z całą pewnością nie jest żadną rakietą, to nie jest żadna świetna stawka i rzeczywiście on pozwala tylko i wyłącznie urządzeniu pracować poprawnie. Natomiast pojawiają się niestety różne klatkowania animacji, przycięcia, lagi, delikatne, mniejsze, większe, w zależności od tego, jaką aplikację używacie. No i niestety ciężko to uznać za jakikolwiek standard w dzisiejszych czasach. Ja myślę, że winna jest przede wszystkim stara architektura procesora i nowa wersja systemu. A ta nowa, bardziej wymagająca wersja systemu to Android w wersji 4.0, czyli ICS, Ice Cream Sandwich, jak kto woli, lodowa kanapka, jeżeli ktoś woli po polsku. I to akurat jest bardzo pozytywna cecha, ponieważ LG zasłynął w świecie smartfonowym tym, że aktualizacje na swoje smartfony wypuszcza bardzo, bardzo kapryśnie. Czasami trzeba czekać na nie latami, czasami w ogóle się nie pojawiają, mimo że były zapowiedziane. Więc akurat fakt, że L7 pracuje na nowej wersji systemu, to jest bardzo pozytywna cecha. Ale oczywiście Android 4.0 jest przykryty nakładką systemową, ona się nazywa Optimus w wersji 3.0.
I ona tak naprawdę nie wnosi zupełnie nic nowego do takiego androidowego świata nakładek, natomiast z całą pewnością ma kilka praktycznych trików, które pozwalają wygodniej używać i ona też jest zupełnie ładna. Na przykład kiedy włączycie sobie telefon, kiedy próbujecie go włączyć, no to pojawia Wam się jak zawsze ekran blokady w Androidzie. Z jego poziomu możecie uruchomić cztery aplikacje, które są przypisane, które mają przypisane skróty tutaj na dole tego ekranu blokady. A jeżeli chcecie odblokować sobie telefon, to pojawia się taki fajny trik, że to, co jest pod ekranem blokady, jakby zaczyna się pojawiać przez kółeczko, więc można sobie to podejrzeć. Ekran można przycisnąć w dowolnym miejscu i przesunąć w dowolną stronę po to, żeby telefon odblokować, ale taki efekt wygląda ciekawie. Ja pierwszy raz go widzę i mi się po prostu podoba. Pasek powiadomień również został zmieniony na modłę najczęściej spotykaną w chwili obecnej w Androidzie, czyli są na nim skróty komunikacyjne do różnych funkcji. Można sobie również te skróty komunikacyjne, czy skróty generalnie do ustawień telefonu pozmieniać, to znaczy można dodać sobie te, które chcielibyśmy tam mieć, można sobie usunąć te, których byśmy tam nie chcieli mieć, to jest fajna sprawa, praktyczna i rzeczywiście wygodnie się w ten sposób zarządza pracą urządzenia szybciej z całą pewnością. Podoba mi się również trik, o którym już kiedyś mówiłem przy okazji którejś z recenzji telefonów od LG, to znaczy kiedy pojawia się jakaś lista alfabetyczna, na przykład kontaktów, gdzie mamy tych kontaktów bardzo, bardzo dużo i trzeba sobie mocno poprzewijać po to, żeby dojechać do jakiejś konkretnej osoby. Możemy również uszczypnąć całą listę, wtedy ona się zmniejszy, pojawią się tylko nagłówki liter i możemy dzięki temu bardzo szybko przeskoczyć do danej litery, co przyspiesza wyszukiwanie kontaktów na długich listach albo na przykład muzyki w odtwarzaczu muzyki. Odtwarzacz muzyki ma oczywiście funkcję filtrowania, co oznacza, że można wybrać sobie muzykę na przykład wyszukując ją w folderach. Można również pozmieniać ustawienia dźwięku w equalizerze wbudowanym. Jest tam kilka takich presetów, ustawień, które pozwalają w jakiś sposób dopasować jakość muzyki do naszych potrzeb. Jeżeli chodzi o sam interfejs, no to oczywiście wyświetlane są okładki. Żeby przełączyć się pomiędzy piosenkami, wystarczy przesunąć w lewo albo w prawo po okładce, po to, żeby telefon przeskoczył do kolejnej piosenki. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to ona jest zupełnie w porządku, jest ok, to na pewno nie jest rewelacyjny telefon muzyczny, ale w tej stawce ciężko wymagać czegoś większego. Ja trochę żałuję, że w samym interfejsie zrezygnowano z tej takiej mega efektownej animacji ściany okładek, która pojawiała się we wcześniejszych telefonach, jak na przykład w LG Swift 2X. No trudno, niestety jakichś tutaj wielce efektownych animacji nie będziemy mieć i ich nie znajdziemy. Natomiast jeżeli chodzi o odtwarzanie filmów, telefon ma wbudowane kodeki DivX, Xvid do niemal wszystkich formatów, jakie w ogóle istnieją, do wszystkich kodeków dźwięku i obrazu, ale niestety pojawia się jedna wielka, potężna wada. W telefonie z takim ekranem i w telefonie z takim procesorem można byłoby się spodziewać, że będzie również możliwość odtwarzania filmów przynajmniej w jakości HD. Niestety tego nie ma i telefon nie radzi sobie z rozdzielczością 720p. Aparat robi zdjęcia w rozdzielczości 5 megapikseli, ma diodę doświetlającą z tyłu, która niestety jest zbyt słaba po to, żeby doświetlić jakąkolwiek ciemną scenerię. I niestety dioda doświetlająca jest na minus, natomiast jeżeli chodzi o samą jakość zdjęć, jest zupełnie ok, jest nieźle, natomiast daleko do najlepszej konkurencji, dlatego że zdjęcia mają dobre odwzorowanie barw, jest dobry kontrast, ale niestety pojawia się jakaś ziarnistość, pojawia się dużo szumów, jeżeli pojawia się jakaś ciemniejsza sceneria, czy mniej doświetlone miejsce na konkretnym zdjęciu. W związku z tym to nie jest najlepszy aparat, jaki jest na rynku, ale do codziennych zastosowań większości użytkowników powinien wystarczyć. Wielkie rozczarowanie jest natomiast przy okazji kręcenia wideo, dlatego że nie dość, że coś jest nie tak wyraźnie z kolorami, one są jakieś takie mocno przesycone i przekształcone, zniekształcone w jakiś niefajny sposób.
No to druga sprawa jest taka, że niestety telefon również nie radzi sobie z rozdzielczością 720p ponownie, tak samo jak przy odtwarzaniu wideo. W związku z tym o nagrywaniu filmów w HD zapomnijcie, jest tylko rozdzielczość VGA, która z całą pewnością już nie jest dobrym standardem w dzisiejszych czasach. Jeśli zaś chodzi o przeglądanie internetu, to mogłoby się wydawać, że na dużym ekranie, na ekranie w rozmiarze 4,3 cala przeglądanie internetu to będzie bajka, szczególnie że za pracę z internetem odpowiada nowa przeglądarka internetowa z Androida 4. No niestety jest rozczarowanie, dlatego że jest problem jakiś z optymalizacją tej przeglądarki internetowej i pojawia się zdecydowanie zbyt dużo lagów, żeby można było mówić o wygodnym korzystaniu z internetu w Swifcie L7. Nie podoba mi się również to, że LG zrezygnowało ze wsparcia dla technologii Flash, mimo że da się przecież wtyczkę flashową gdzieś tam znaleźć jeszcze w sieci i wrzucić ją sobie do telefonu po to, żeby te treści animowane albo na przykład jakieś filmy na stronach były wyświetlane poprawnie, no to niestety w L7 po prostu nie da się tego zrobić. LG najpewniej zrezygnowało po to, żeby nie obciążać i tak przestarzałego procesora, no ale niestety jest to wada w telefonie o takim rozmiarze i tak wyglądającym można byłoby się spodziewać, że takie rzeczy powinny po prostu działać. Podsumowując, LG Swift L7 to taki smartfon, który próbuje udawać lepszy, niż w rzeczywistości jest. Za to wrażenie jest odpowiedzialny przede wszystkim ten duży ekran i bardzo, bardzo fajny, estetyczny, ciekawie wyglądający design. No ale niestety kupując ten telefon pamiętajcie, że w środku dostaniecie jednak trochę przestarzały procesor, nie najlepsze multimedia, brakuje trochę przede wszystkim w segmencie wideo, no ale to widać też również po cenie, bo jeżeli kupujecie LG Swift L7 na przykład w swoim abonamencie, no to widać wyraźnie, że telefon jest tańszy od dwurdzeniowej konkurencji. W związku z tym, jeżeli stawiacie na duży ekran, a reszta dla Was nie jest specjalnie ważna, to L7 mogę polecić. Z całą pewnością jest to jednak telefon ze średniej półki. Pamiętajcie, że kupując L7 nie kupujecie żadnego segmentu premium, tylko coś sporo, sporo niżej. Telefon jest z całą pewnością elegancki, ale mnie nie zelektryzował. Jakie Wy macie przemyślenia na temat LG Swift L7? Czy uważacie, że zrobienie telefonu w takiej cenie i z tak dużym rozmiarem ekranu to jest dobry pomysł, czy też być może to się nie sprawdzi na dłuższą metę? Piszcie w komentarzach. Czekam również na Wasze pytania na Facebooku. Do zobaczenia, cześć!